Chciałbym Ci dzisiaj powiedzieć, dlaczego warto unikać alejek z chemią w sklepach. Zapewne wiesz, jeżeli chodziłeś po sklepie, że w alejce z chemią zawsze niemiłosiernie śmierdzi. I pamiętaj, że ten zapach, który Ty czujesz, to jest coś konkretnego. To są pewne związki, które unoszą się w powietrzu i które Ty wdychasz do swoich płuc. Z płuc z kolei przedostaje się to do krwiobiegu i wypełnia całe Twoje ciało. Ważne jest to, żeby tych alejek w miarę możliwości unikać, albo wchodzić na nich dosłownie na wdechu, wziąć to, co chcesz zabrać i z nich wyjść, dlatego że akurat konkretnie w tych alejkach mamy do czynienia z niesamowitymi toksynami i metalami ciężkimi, które unoszą się w powietrzu. Ta cała chemia, która jest tam dostępna, te wszystkie środki chemiczne, silnie żrące, toksyczne, one wszystkie wydzielają mikroskładniki do powietrza, a Ty potem to wdychasz. Wyobraź sobie właśnie, tak jak powiedziałem, ten smród, który za każdym razem czujesz i ledwo jesteś w stanie wziąć oddech. To wszystko są właśnie te toksyny, te środki trujące, które wciągasz do swoich płuc. Starajmy się tego unikać, ponieważ to z perspektywy czasu może generować bardzo duży problem oraz odżywiają się takimi substancjami patogeny, które są dla nas szkodliwe i które wywołują bardzo dużo problemów zdrowotnych.